Otwarty mikrofon, Radia Opole.
Łukasz Mozolewski z partii Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców jest dzisiaj moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców to jest ugrupowanie jakie? Antyrządowe, opozycyjne. Jakby pan siebie określił?
Panie redaktorze, <clears throat> Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców to jest um, ugrupowanie polityczne, to jest partia polityczna, która powstała jako narzędzie. My nie chcemy być politykami, my nie chcemy politykować. My jesteśmy obywatelami, którzy, e, których, e, którzy mają dość tego, że od ponad, ponad trzydziestu lat ci sami ludzie zasiadają w ławach poselskich, ci sami ludzie piastują stanowisko zawód już w zasadzie zawodowego polityka, wymieniają się tylko ugrupowaniami, wymieniają się tylko ilością posłów w ławach poselskich. Natomiast z ich rządów nie wynika nic dobrego dla rozwoju naszego kraju.
Czyli można powiedzieć, że jesteście ugrupowaniem antysystemowym.
Jesteśmy, jesteśmy środowiskiem ludzi, którzy cenią sobie wolność, własność, godność. Jesteśmy środowiskiem ludzi, którzy patrzą się na kraj liberalnie. I jesteśmy środowiskiem ludzi, którzy przede wszystkim mają doświadczenie w zarządzaniu, bo gro z nas to są przedsiębiorcy, którzy na co dzień zarządzają swoimi firmami, zatrudniają pracowników, spotykają się z realnymi problemami, z realnymi trudnościami i muszą im podołać. I my chcemy wystawić w najbliższych wyborach do parlamentu reprezentację, e, reprezentację obywateli, która będzie spełniać dwa kryteria. Po pierwsze, nie będzie na tych listach ani jednego polityka i po drugie będą to ludzie uczciwi, którzy chcą zmian dla kraju. Także zapraszamy wszystkich.
No właśnie i dlatego ruszacie w teren, tak można by powiedzieć, bo jutro, o ile wiem, zamierzacie spotkać się z, właśnie z kim? Z mieszkańcami regionu, czy z przedsiębiorcami działającymi w województwie?
Panie redaktorze, jest to spotkanie otwarte, na które zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą porozmawiać o tym, co zrobić, aby przestały rosnąć ceny w Polsce, aby y, przestały rosnąć ceny energii, aby przestały rosnąć ceny dóbr produktów. Y, Chcemy porozmawiać o rozwiązaniach systemowych i chcemy porozmawiać, co zrobić, żeby w Polsce z powrotem było normalnie.
No ale to wszyscy chcieliby, żeby były niższe ceny. To co w takim razie można zrobić? Tak na dziś.
W dużym skrócie przynajmniej.
Mhm, panie redaktorze, co można dzisiaj zrobić? Nie dalej jak dzisiaj w, rzucił się w oczy, rzuciła się w oczy pierwsza strona Gazety Wyborczej, na której mamy informację, że pan Sasin planuje wydać czternaście milionów na billboardy, na których będzie informował nas o tym, że prąd jest drogi, bo to wina Putina. Byliśmy informowani przez rządzących za nasze pieniądze o tym, jak to będzie fajnie i super po wprowadzeniu Nowego Ładu. Wiemy, że nie jest.
No ale tutaj mylimy dwie, jakby dwie, dwie rzeczy, bo Nowy Ład dotyczył zmian podatkowych, o ile pamiętam.
Nie mylimy. Mhm.
Natomiast tutaj mówimy o problemach, które wynikły i pojawiły się już po wprowadzeniu tych zmian podatkowych i mają związek z wojną na Ukrainie i kryzysem energetycznym.
To ja, do, to ja doprecyzuję, panie redaktorze, bo tak, to prawda, mają związek z wojną na Ukrainie i kryzysem energetycznym, ale w dużo mniejszym stopniu niż jest to nam wmawiane, a pan zapytał, co można zrobić, a, a między innymi ograniczyć wydatki, które są, ograniczyć wydatki, które są zbędne.
No to czternaście, aha, no okej,
Ja
no to czternaście milionów no świata nie uratuje.
czternaście milionów świata nie uratuje, natomiast takich wydatków jest bardzo dużo, rzekłbym za dużo. Powiem tak, czym różni się przedsiębiorca od zawodowego polityka? Przedsiębiorca to jest ktoś, kto potrafi z pięćdziesięciu złotych z- zrobić sto złotych. Polityk zawodowy, nasz dzisiejszy, to jest ktoś, kto potrafi za sto złotych kupić coś, co jest warte pięćdziesiąt złotych. I to chcemy ukrócić.
Państwo mają w nazwie ugrupowania element liberalny.
Tak.
Czy w polskiej polityce i gospodarce brakuje tego liberalizmu?
W polskiej gospodarce i polityce co do zasady nie było liberalizmu.
No jak to, ale przecież już po osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawiały się ugrupowania, które mówiły o sobie, że są ugrupowaniami prorynkowymi.
Dokładnie jest tak, jak pan mówi, ugrupowania te mówiły o sobie. Yy, dzisiaj z liberalizmem potocznie kojarzona jest Platforma Obywatelska, która po pierwsze chce wprowadzić czterodniowego, czterodniowy tydzień pracy, po drugie mówi, że chce utrzymać cały system socjalny, który w Polsce obowiązuje, który po części również napędza inflację. Gdzie to liberalizm?
A to, czyli co? Mamy rozumieć, że liberalizm polega na tym, że się obcina ten tak zwany socjal do zera niemalże?
Panie redaktorze, nie chodzi o obcinanie do zera, chodzi o po pierwsze danie ludziom wyboru, po drugie o to, żebyśmy mieli świadomość, że jeżeli pan pyta, co wpływa na inflację, no to na inflację wpływa między innymi, wpływają między innymi wydatki socjalne, ponieważ są drukowane pustym i pokrywane pustym, pustym, pustym pieniądzem.
No ale głównie jednak wysokie ceny energii.
Wysokie ceny energii. Jeżeli chodzi o, o energię, o tym też będziemy rozmawiać. W listopadzie wchodzą nowe cenniki, one będą dużo wyższe i my widzimy, i to również prasa opisuje, że tam są horrendalnie wysokie marże. Tam są marże, które sięgają kilkadziesiąt procent, nawet do siedemdziesięciu, a nawet
Ale sam pan wie, że jako przedsiębiorca, że im wyższa cena, tym wyższa marża. To jest z automatu niejako.
nie do końca, panie redaktorze, ale nie mamy aż tyle czasu, żeby o tym dzisiaj powiedzieć. Ja powiem może inaczej. My nie mamy świadomości, jak bardzo decyzje polityczne, decyzje administracyjne, pozarynkowe wpływają na inflację. Przykładem może być decyzja polityczna o wzroście minimalnego wynagrodzenia w przyszłym roku o prawie dwadzieścia procent. I to wpłynie na inflację. Dlaczego? Przypomnę, że mikro, mali i średni przedsiębiorcy wytwarzają pięćdziesiąt procent, połowę produktu krajowego brutto. Przypomnę, że mikro, mali i średni przedsiębiorcy zatrudniają sześćdziesiąt osiem procent pracowników w Polsce. Wiemy, bo to, bo, bo to są dane y, otwarte, że mikro, mali, średni przedsiębiorcy nie są w stanie płacić tak dużo jak korporacje, które nie płacą podatków.
Mhm.
A mikro, mali, średni przedsiębiorcy są wyciskani dzisiaj jak, jak cytryna z każdej strony i jeszcze im się dokłada. I teraz y, dlaczego y, wzrost minimalnego wynagrodzenia wpłynie na inflację? Ano dlatego, że mikro, mali, średni przedsiębiorcy, żeby podnieść wynagrodzenia, bo to jest dodatkowy koszt, do, dodatkowe obciążenie, będą musieli podnieść ceny oferowanych usług i produktów.
Ale już to robią.
Robią, tylko że będą musieli robić jeszcze bardziej. Jeżeli minimalne wynagrodzenie wzrośnie o blisko dwadzieścia procent, panie redaktorze, to będziemy mieli sytuację taką, że pracownik otrzyma więcej pieniędzy na wynagrodzenie, ale będzie mógł za nie kupić mniej. To znaczy nominalnie otrzyma więcej, re, realnie kupi mniej, w związku z czym my poprzez podnoszenie pozarynkowo, administracyjnie, politycznie minimalny, poziom minimalnego wynagrodzenia o dwadzieścia procent powodujemy, że ludzie zbiednieją.
No tak, oczywiście, bo taki jest mechanizm inflacyjny, to oczywiste.
My to widzimy teraz, bo...
Dobrze, ale jeszcze jedno pytanie. Czy, czy, bo chyba jest tak, że przedsiębiorcy w ostatnich latach zaczęli zarabiać więcej.
Proszę pana, panie redaktorze, w bieżącym roku kalendarzowym mamy rekordową ilość zamykanych firm. Nigdy w historii nie było tak dużej ilości zamykanych, zamykanych firm.
Ale to jest sytuacja kryzysowa, tak ktoś mógłby powiedzieć.
Ale do sytuacji kryzysowej doprowadzili nasi politycy.
Czy wojna na Ukrainie?
Wojna na Ukrainie jest i ona dotyczy również innych państw. Proszę zobaczyć, jeżeli chodzi o...
No i, ma, i widzimy, że w większości państw europejskich rekordowe ceny inflacji.
Wysokości, rekordowa wysokość inflacji, a tym samym oczywiście rekordowe ceny w sklepach.
Panie redaktorze, w Szwajcarii mamy trzy przecinek trzy procent inflacji, to też jest kraj europejski. W Turcji mamy, w Turcji mamy ponad...
Oj, ale to już biją tam na alarm.
Yy, tak, bo stopy procentowe yy, podnieśli na zero przecinek dwadzieścia pięć procent. Tak, biją na alarm, to racja. W Turcji mamy ponad osiemdziesiąt procent yy, inflacji. My jesteśmy dzisiaj w sytuacji, w której rok temu była Turcja. My mamy również swoją walutę, która bardzo mocno traci na wartości, nie tak jak waluta turecka, ale zwróćmy uwagę, jeżeli my nie zatrzymamy tego, co się teraz dzieje, to za rok z dużym prawdopodobieństwem będziemy w sytuacji Turcji. My tego nie chcemy, my chcemy powiedzieć stop i dlatego proszę przyjść w sobotę na osiemnastą na Krakowską pięćdziesiąt jeden do Opola, do restauracji Gastrofaza, bo o tym będziemy rozmawiać. My nie chcemy być drugą Turcją, a politycy nas pchają w ten kozi róg. Tłumaczą nam przecież pięćset plus miało spowodować wzrost urodzeń dzieci. Nie ma. My chcemy porozmawiać o zusie, bo mamy, żyjemy taką mrzonką, że w ZUS odkładamy do zusu na emeryturę. W zusie nie ma pieniędzy. W zusie jest na półtora miesiąca wypłaty wynagrodzeń. Mało tego, to jest system, który polegał na tym, że dzieci odkładały pieniądze dla rodziców w momencie, kiedy dzieci było dużo, kiedy rodziny były wielodzietne. Teraz nie ma dzieci, nie ma kto odkładać, za chwilę się to zawali.
Ale to się nazywa system solidarności społecznej.
Za chwilę, ale my y, będziemy wy...
Że dzieci pracują na emerytury swoich rodziców.
Ale nie ma dzieci. I nie będzie za chwilę dzieci. No to kto będzie pracował?
No właśnie. Ale mamy, i tutaj są dane, które zaprezentował niedawno, proszę mi pozwolić znaleźć, profesor Piotr Szukalski z Uniwersytetu mhm. Łódzkiego, który mówi, że do początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Polski przyjechały z innych krajów około dwa miliony osób.
Mhm.
Równocześnie oczywiście dwa miliony wcześniej mniej więcej wyjechały, czyli udało się uzupełnić tę lukę i mówimy tutaj o um, tych, którzy przyjechali jeszcze przed wojną mhm. na Ukrainie, bo wtedy były mhm. prowadzone te badania, czyli de facto udaje się jakoś zasypywać tę lukę demograficzną, również jeżeli chodzi o świadczenia socjalne.
Panie redaktorze, czy pana marzeniem jest życie w kraju, w którym udaje się zasypywać luki? Przecież ci ludzie przyjechali, jutro mogą wyjechać. Przecież y, my mamy taką sytuację. Ja rozmawiam, ja rozmawiam y, na co dzień z różnymi osobami, które prowadzą firmy, które... Y, ostatnio rozmawiałem z młodą, ambitną dziewczyną, która pracuje w przedszkolu. Uczy dzieci, uczy dzieci w wieku już trzech czterech lat asertywności, bo można. Jak to robi? No, no każe wyciągnąć rękę przed siebie i powiedzieć stop, nie podoba mi się. To jest rodzaj asertywności. Wprowadza, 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 tak, my też to robimy, wprowadza yy, swoje innowacyjne programy, ale Ma po drodze tyle barier, że mówi, mam dość, ja chcę stąd wyjechać.
I państwo teraz to robią.
Moim marzeniem jest wyjechać z Polski. My nie chcemy żyć w takim kraju.
I o tym będziecie między innymi rozmawiali Państwo z tymi, którzy zechcą się z Państwem spotkać.
Raz jeszcze zapraszamy, sobota, ósmego października, godzina osiemnasta, Krakowska pięćdziesiąt jeden, restauracja Gastrofaza naprzeciwko Centrum Dialogu Obywatelskiego.
Zapraszam Łukasz Mozolewski z partii Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Otwarty mikrofon, Radia Opole.